Wzajemne życzenia na święta i przyjemnie pożegnali się na te kilka dni świąt. Tak, wszyscy są już gotowi do odbioru. Maluchy sobie, maluchy, nie pytam na razie, maluchy.
Posypywano głowy popiołem na znak pokuty i dla przypomnienia, że każdy z prochu powstał i w proch się obróci. Popiołu używano także do szorowania garnków, by nie pozostał nawet najmniejszy ślad tłuszczu. W widocznych miejscach wieszano śledzia, a po wsi obnoszono uroczyście garnek z żurem, który stał się daniem głównym. Gospodynie, stawiając na przypiecku zaczyn na żur, mówiły:
A cóż to tam na przypiecku tąpa? Wstępna środa żurowi uprząta. O, jakże ci nie żałować, miły mięsopuście. Cztery szpery w prochu były, a piąta w kapuście.
W Środę Popielcową ścinamy też i wstawiamy do wody gałęzie na palmę wielkanocną, aby zazieleniły się na Niedzielę Palmową.
Niedziela Palmowa, zwana też Niedzielą Kwietną, była wstępem do Wielkiego Tygodnia. Tego dnia wierni uczestniczyli we mszy, podczas której ksiądz święcił palmy, symbol odradzającego się życia. Palma Wielkanocna miała chronić ludzi, zwierzęta, domy i pola przed czarami, ogniem i wszelkim złem tego i tamtego świata. Po powrocie z nabożeństwa chłostano się poświęconą palmą, wołając przy tym:
Nie ja biję, palma bije, wierzba bije, nie zabije. Za tydzień wielki dzień, za 6 noc Wielkanoc.
Ostatnim etapem przed Dniem Zmartwychwstania Pańskiego jest Wielki Tydzień. Był czasem porządkowania domów, ozdabiania obejścia, zemsty na uprzykrzonym żurze i śledziu. Młodzież urządzała pogrzeb żuru i śledzia. Przede wszystkim jednak był to, jak dziś, czas rozpamiętywania wydarzeń z ostatnich dni życia Chrystusa.
Podczas Wielkiego Tygodnia Kościół staje się domem żałoby, w którym panuje cisza i ciemność. W Wielką Środę gasi się świeca na ołtarzu, a w Wielki Czwartek klekotanie kołatek zastępuje głos dzwonów. Nadchodzi Wielki Piątek, dzień Męki Pańskiej.
Wielkiej miłości i nieogarnionej triumf, czy piekła łupy, czy mogiły zawistnej śmierci, czy niebieskiej siły są cudem męki, co zniósł Bóg wcielony. Moc, myśl, żal, strach, pot, krew, sens zwyciężony, zdrada, powrozy, łzy, sąd i niemiłe twarzy policzek i rózgi, co biły. Słup, cierń, krzyż, gwóźdź, żółć i Bogotworzony. Są to dobroci dary, a nie męki, nie dary, ale łaski źródła żywe. Nie źródła, ale boskiej cuda ręki. Tej ręki, co na zbawienie szczęśliwe z swych ran wylała, za które niech dziełki oddaje Ci serce, o dobro prawdziwe.
W Wielki Piątek w kościołach lub na kalwariach odbywają się jedyne w swoim rodzaju widowiska – misteria męki Pańskiej. Następnie ciało Chrystusa zostaje złożone do grobu, przy którym tradycyjnie trzymają wartę młodzi mężczyźni przebrani za żołnierzy. Jest to nawiązanie do wart żołnierzy rzymskich, którzy pilnowali grobu Chrystusa.
W Wielką Sobotę tradycją jest święcenie pokarmów. Początkowo odbywało się ono w domach, ponieważ ksiądz święcił wszystko, co przygotowała gospodyni. A jadła było bardzo dużo. Chleb, jaja, kolorowe pisanki, wędliny, mięso, baby wielkanocne, placki, baranek z ciasta, masła albo cukru, chrzan, sól i pieprz. Później wierni zaczęli przychodzić święconych do kościoła. I tak pozostało do dzisiaj. Wracając, starali się wypędzić złe z gospodarstwa, obchodząc dom trzy razy, zgodnie z ruchem wskazówek zegara.
Gdy zakończono już przygotowania, można było spokojnie zasiąść do stołu, podzielić się święconym i złożyć sobie życzenia wszelkiej pomyślności i zdrowia.
Na wielkanocnym stole królowały jajka. Od wieków uważane za symbol początku i źródło życia. Uważano je również za znak zmartwychwstania, odrodzenia, powrotu życia. W ludowych wierzeniach jajo było lekarstwem na chorobę, urok, chroniło przed pożarem, pomagało zdobyć upatrzoną dziewczynę albo chłopaka, zapewniało urodzaj, szczęście i pomyślność. Wydmuszki pisanek położone pod drzewami owocowymi miały je chronić przed szkodnikami. Wierzono, że rzucone w płomienie ugaszą pożar. Na wsi panował zwyczaj obdarowywania się pisankami. Dostawali je członkowie rodziny, dzieci chrzestne i osoby zaprzyjaźnione. Jeśli chłopakowi podobała się dziewczyna, oznajmiał jej o tym, wręczając pisankę. Jeśli ją przyjęła i w zamian dała swoją, znaczyło to, że odwzajemnia uczucia kawalera. Pisankami obdarowywano również zmarłych, przynosząc je na cmentarze, gdzie toczono je po mogiłach lub zakopywano w ziemi.
W poniedziałek wielkanocny o świcie gospodarze kropili swoje pola wodą święconą. Żegnali się znakiem krzyża i modląc się, wbijali w ziemię krzyżyki z palm, aby zapewnić urodzaj i pomyślność w pracy, a także ochronić zasiewy przed gradem. Błogosławiono ziemię i przyszłe zbiory, wjeżdżając w procesji pola na koniach. Z drugim dniem Wielkiej Nocy związany jest także obyczaj zwany śmigusem, dyngusem lub lanym poniedziałkiem. W ten dzień nie mógł nikomu iść na sucho. Najchętniej urządzano dyngus ładnym i lubianym pannom. Ta, której nie oblano wodą, czuła się obrażona. Pierwotny dyngus i dyngusowanie. Pierwotny dyngus i dyngusowanie były wymuszaniem datków pod groźbą przymusowej kąpieli. Śmigus oznaczał uderzanie, smaganie rózgą, gałązką lub palmą. Z czasem te dwa odrębne zwyczaje zostały połączone w jeden – śmigus-dyngus. Chodzenie z kurkiem po dyngusie miało zapewnić odwiedzanym rodzinom zdrowie i pomyślność. Początkowo kurkiem był żywy kogut, z czasem zastąpiono go wypchanym, upieczonym z ciasta, ulepionym z gliny lub drewnianym.